Witam, nazywam się Bogusław Fijałkowski, jestem z Olsztyna, z Arrachion M M A Olsztyn. Zapraszam wszystkich sympatyków M M A w Polsce na oglądanie Warmia Heroes, która będzie, odbędzie się w Olsztynie. Będzie można obejrzeć na antenie Orange Sport. Także zapraszam wszystkich. To moja druga walka zawodowa. Pierwszą miałem w styczniu po programie M M A Master, w, w którym brałem udział z kolegą klubowym, Sylwestrem. Jest to moja druga walka, przeciwnikiem jest Bartosz Chyrek, z, trener z klubu Mad Dog Gdynia. No, no także no fajnie, no troszeczkę jest stres, gdyż po prostu walczymy u siebie, będzie dużo znajomych, rodzina cała, także no to jest troszeczkę większy jakby stres, ale na spokojnie myślę, że wszystko będzie dobrze. Presja zawsze jest, no bo każdy chce wygrywać, prawda, po to trenujemy, po to harujemy jak wo-, woły na treningach, obrywamy od Mameda, Asłana, Karola Cyniewskiego, Szulińskiego i całej reszty tutaj. Po prostu, żeby no po prostu w walce było lżej i jak najlepiej się potoczyły, najlepiej, najlepiej przed czasem, no ale nie zawsze wyjdzie, no ale przygotowania były mocne, znajomi wiedzą, mówią, że życzą powodzenia, będą dopingować mocno, a jak wyjdzie, no to wszystko zobaczymy, no mówię, to jest sport tylko, także ró-, różnie może być. O, przygotowania, no generalnie przygotowania trwały no od września, no że tak powiem, bo od września zaczął się ten program, non stop w programie byliśmy w styczniu, walka zawodowa, po czym mieliśmy tylko tydzień przerwy i już wróciliśmy na treningi. Ja przynajmniej miałem tylko tydzień przerwy, takiego w ogóle od, y, treningów odpocząłem. Później powoli etap siły, wydolnościowy, łapania tlenu, teraz już takie typowo techniczne i taktyczne. Po prostu treningi są końcówka i ła-, łapanie świeżości. Także no mówię, no taki typowy okres do tej walki, gdzie wiedziałem, że będę się bił, to było od, y, lutego. Lutego, bo dwudziestego szóstego miałem galę, y, tydzień przerwy, także od lutego już zacząłem przygotowania do Warmii Heroes. Na pewno, yy, znaczy fajne doświadczenie z tego względu, że my po prostu co dwa tygodnie mieliśmy zjazdy i po prostu co, co te dwa tygodnie to mieliśmy po prostu jakbyśmy do walki się przygotowywali, bo było ważenie, musieliśmy wagę robić na te odcinki, były sparingi, były treningi, także no wszystko było no jak pr-, praktycznie jak do walki byśmy się przygotowywali, także można powiedzieć, że przez pół roku non stop co, co dwa tygodnie startowaliśmy w zawodach, też by było stres, bo to były wywiady i kamery, no ale mieliśmy tą możliwość oswojenia, prawda, i z kamerą, i z poznania innych zawodników. Poznaliśmy również Agnieszkę Rylik, Pawła Nastula, serdecznie pozdrawiam. Także byli naprawdę fajnie, fajnie, fajna przygoda i fajne doświadczenie. No zakończyło się walką zawodową moją. Sylwek, tutaj kolega z klubu, wygrał cały program, także no był sukcesem no, ten program, także było warto. Ono ma dosyć wysokie doświadczenie amatorskie. To, że nie walczył zawodowo, to nie wiem, czy, czym było spowodowane, być może dlatego, że jest trenerem. No, ten fakt nawet robi to, że no, ma wys-, wielką wiedzę, także i umiejętności musi mieć duże, gdyż jest trenerem, prawda?
w Gdyni. No ale no, ja też coś potrafię, także myślę, że będzie dobra walka. Jest bardzo silnym zawodnikiem, przekrojowym, bo i w stójce się bije, wiem, że wywodzi się z karate, także stójka nie jest mu obca. Wiem, że w parterze wiele walk pokończył. No zobaczymy, zobaczymy, co się wydarzy, na, na, na co mi pozwoli, na co ja mu pozwolę, no i będzie fa- fajny fight na pewno. Bo w kwietniu miałem mieć walkę, ale tam gala jednak nie doszła do skutku. Miałem dwudziestego kwietnia się bić, ale gala nie doszła do skutku. Później ruszyła liga M S W, także na niej miałem się bić w Warszawie, ale też tutaj jeszcze nie wiadomo. No ta Warmia wypaliła, tutaj, tutaj yy, trenerzy uznali, że powinienem się tutaj zawalczyć, także tu się biję. Miałem jeszcze propozycję, że w czerwcu być może będzie druga gala Sol F C w Zielonej Górze, także tam już dzwonili organizatorzy, żeby się szykować, w razie czego, że chcieliby mnie tam widzieć. Także no plany są, no ja chcę się jak najwięcej bić, zdobywać doświadczenia. Także mówię, no żeby dojść tam jak najwyżej, a co, co jak będzie, no to zobaczymy. No ja chcę się bić, no jeśli trenerzy tutaj uznają, że jestem w formie i jest okazja, żeby do, zawalczyć z dobrym przeciwnikiem, także no będę próbował, prawda? Jak mi wyjdzie, to nie wiem, no oby nie było zdrowie, nie było kontuzji i będzie dobrze. Dokąd chciałbym dojść? No wiadomo, każdy tam wybiera się za ocean, prawda? No myślę w takich marzeniach U F C, ale moim, moim na razie takim, myślę, realnym jakimś, wiadomo, chcę wygrywać walki przede wszystkim, chcę się dużo bić, wygrywać walki, no ale na pewno myślę no, o tych największych federacjach na razie w Polsce, jak K S W, M M A, tak, no trudno mi powiedzieć, dopiero raczkuję, że tak na tym ringu zawodowym, no ale tutaj chłopa, chłopacy od nas się biją, Karol Celiński teraz y, wszedł do organizacji M M A, tak bardzo fajnie mu poszło, z Michałem Fiałką zremisował. Także no mówię, no są aspiracje, tutaj ciężko trenujemy z chłopakami, ich dociążamy, oni nas dociążają, także no myślę, że no będzie daleko, no jeśli będzie zdrowie, będzie motywacja i możliwość, no to każdy jest w stanie zajść daleko, prawda? A motywacja jest, ciężko trenujemy, więc myślę, że damy radę, no. <laughs> Powiem tak, no ostatnio na sparingach tak mnie, <laughs> tak mnie zlał, <laughs> że troszeczkę no odechciało mi się, ale powiedział, że nauczy mnie M M A <laughs> prawdziwego, więc no leje nas, leje, no w zależności od dnia, no ja to akurat mam tak, że po prostu z każdym jakoś zawsze, każdy chce mi najbardziej, nie wiem, mnie zlać, nie wiem dlaczego. Ten mówi, może mam gębę niewyparzoną, ale zawsze na sparingach to widać tak, jakby mnie chcieli zabić. Każdy, każdy z kim robię, także no nie wiem, czemu tak jest, no ale no będzie łatwiej w ringu, no. Także mówię, każdy sparing to jest jak praktycznie walka, no bo nie ma coś takiego, że tutaj ktoś nas luźniej czy coś, no i chłopacy też startują cały czas, także Karol Celiński też przed tutaj M M A tak no strasznie nas tutaj wszystkich lał. Większość obijał, także no mówię, no, no, no ciężkie są treningi, no, no jak walka, no naprawdę jak walka wychodzisz, no to musisz się na wszystko być przygotowany, także no, ale to dobrze, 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 no bo mówię, mamy ten komfort, że mamy tutaj naprawdę super ekipę, mamy wspaniałych trenerów, którzy pod każdym taktycznym kątem i Po prostu mikrocykle treningowe rozplanowują tak, że do walki mamy naprawdę szczytowe formy, więc myślę, że będzie dobrze. No, reszta zależy od nas, od głowy, czy po prostu wytrzymamy presję i jak pójdzie w walce. No ja mówię, ja zawsze chcę pokazać to, co umiem, to, co się nauczyłem, to, co potrafię robić, żeby w walce, a czy wygram, czy przegram, no to, to jest sport, prawda? Ale jeśli dam dobrą walkę, uznam, że pokazałem wszystko, co umiem, a przegrałem, no to będę i tak zadowolony, prawda? No musi być show <laughs> i zobaczymy, jak będzie. No spokojnie.